Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy Info. Jak zawsze na początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem i dziękuję każdemu, kto klika. Słuchajcie, lecimy z kuponem na dzisiaj, z promocją, z konkursem, standardowy układ filmu. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, a założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy 50, tak jak teraz widzicie, to możecie stworzyć pierwszy kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do was 5 dych, można kasę wypłacać. Jeżeli wejdzie, można kasę wypłacać. Nie trzeba grać dalej i o to w tym chodzi, że nie trzeba grać dalej. To jest zwrot na depozyt, nie na bonus. Korzystajcie, link w opisie, nie w opisie, w pierwszym komentarzu podpiętym pod tym filmem. Rejestracja to 2 minuty i można działać. Zapraszam do naszej grupy, ponad 75 tysięcy użytkowników, grupa facebookowa i na naszego Instagrama. Linki w opisie pod tym filmem, skakujcie i lecimy z konkursem. 5 dyszek do wzięcia, co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? No oczywiście subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem, w komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Portugalią a Azerbejdżanem. Dodatkowo dopisujcie swój login gracza z Betclica, typujemy do 20:45, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. Lecimy z typami. Belgów na start czeka starcie z Walią i wszystko wskazuje na to, że rozpoczną eliminację najlepiej jak tylko się da, nie ma co się oszukiwać. No, że to po stronie gospodarzy jest lepsza jakość w składzie, De Bruyne, Lukaku, Mertens, no są to zawodnicy, których o podobnym profilu ciężko znaleźć w Walii. Bale już dawno nie jest tym samym piłkarzem i ciężko jest nam sobie wyobrazić, że będzie w stanie prowadzić tutaj Walię tak, aby urwać chociażby punkt. Stawiamy, że Belgowie wejdą odpowiednio w te kwalifikacje i już na starcie zgarną komplet punktów pomimo dosyć niskiego kursu. Do tego drugi mecz. W grupie H wszystko wskazuje na to, że o drugie miejsce będą walczyć reprezentacje Słowacji i Rosji. Ci pierwsi na inaugurację zmierzą się z Cyprem w delegacji. Podopieczni Tarkowicia poczynili ogromne postępy i awansowali chociażby na tegoroczne Euro. Liga Narodów jednak mocno im nie wyszła, tutaj zajęli ostatnie miejsce za Czechami, Szkocją i Izraelem. Cypr obok Malty będzie raczej dostarczycielem punktów, choć obie reprezentacje będą się starały postraszyć, szczególnie u siebie, tak ciężko im będzie urwać jakiekolwiek punkty, ponieważ no zwyczajnie brakuje argumentów na boisku. Słowacy na Cyprze powinni wywalczyć komplet punktów i choć jadą tam bez Hamsika, to stawiamy na ich wygraną. Całkiem fajny kurs. No i tak wygląda nasz kupon. Od razu przypominam, jeżeli założycie konto w Betclicu z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, możecie zagrać pierwszy kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was 5 dych i możecie je wypłacić. No i na dzisiaj to było na tyle. Dzięki, że oglądaliście do samego końca. Jak zawsze na sam koniec. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do naszych grup. Wszystkie linki znajdziecie w opisie pod tym filmem. Bierzcie sobie udział w konkursie, bo te 5 dyszek poleci do kogoś z Was. Słyszymy się niebawem, zapewne jutro. Dobrego dnia. Nara.